Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i cieszę się, że pierwszy raz w ogóle w moim kapłaństwie głoszę rekolekcję w rodzinnej parafii, ponad trzydzieści jeden lat. Ale tym bardziej bardzo dziękuję ojcu proboszczowi za zaproszenie. I tak jak powiedział we wstępie, no, żaden prorok nie jest mile widziany w ojczyźnie swojej. Jest jeden plus, nie czuję się prorokiem i dlatego mam nadzieję, że Słowo Boże dotrze do waszych serc. Zapraszam Was na te rekolekcje, które potrwają do środy włącznie. Ze względu na to, że mamy reżim sanitarny, to są dodatkowe msze święte. I tak dzisiaj według porządku niedzielnego wszystkie są z kazaniem rekolekcyjnym, a od jutra do środy będzie dodatkowa msza święta roratnia o godzinie siódmej trzydzieści. Pierwsza o szóstej piętnaście, druga o siódmej trzydzieści. Później o godzinie dziewiątej będzie msza święta również z kazaniem rekolekcyjnym. Po południu będą trzy msze święte z kazaniami o godzinie siedemnastej, osiemnastej trzydzieści i dla tych, którzy dłużej pracują, o godzinie dwudziestej. Mam nadzieję, że się jakoś tam powymieniacie w domu i będzie okazja, żeby przyjść do kościoła. Dlatego już się cieszę, że się spotkamy i mam nadzieję, że prędzej czy później jakoś sobie tam poustalacie te nasze spotkania rekolekcyjne. Przywiozłem wam też książkę o świętym Klemensie. Ona będzie od jutra dostępna, bo, no bo jest rok jubileuszowy świętego Klemensa. A święty Klemens niestety jest chyba patronem nieudaczników, bo jak miał stulecie, to była wojna polsko-rosyjska, teraz pandemia i tych jubileuszy niestety nie ma. Ale przynajmniej warto poczytać właśnie o tym, jak stał się tym patronem nieudaczników, bo za życia mu niewiele rzeczy wyszło, ale po śmierci wiele jego dzieł zaowocowało. Będzie też spowiedź święta, ale o tym ojciec proboszcz powie w ogłoszeniach. Rozpocznijmy nasze rozważanie znakiem Krzyża Świętego, bo ten krzyż misyjny, który nosimy na rekolekcjach i na misjach świętych jako redemptoryści, to nie jest tylko na ozdobę, ale żeby pamiętać, że właśnie w Chrystusie jest nasze odkupienie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Moi drodzy, myślę, że każdy z Was przynajmniej raz w życiu widział obraz albo rysunek Pabla Picasso.
Oczywiście niektórzy mówią, że są to bazgroły i ich dzieci lepiej rysują. Jest taka mała różnica, że rysunki waszych dzieci są bezcenne i dla was może najcenniejsze, a Pablo Picasso sprzedaje się za miliony dolarów. Wśród jego obrazów mamy jeden, który pokazuje człowieka o wielu twarzach. Nazywany różnie, raz nazywany maski, raz nazywany twarze, ale przedstawia człowieka, który nakłada maski na różne okazje. Zobaczcie, my jesteśmy bardzo podobni do tego człowieka, no bo jak idziemy do urzędu, żeby coś załatwić, nakładamy maskę takiego pokornego cielątka, żeby nie zrazić urzędnika, żeby załatwić, co mamy załatwić, żeby się ktoś tam za okienkiem nie obraził. I jesteśmy wtedy bardzo pokorni. Kiedy odchodzimy, wszystko wraca do swojej dawnej normy i zachowujemy się normalnie. Kiedy ma przyjść ksiądz po kolędzie, mamy nadzieję, że kolęda kiedyś wróci, no to mama oczywiście ustawia dzieci w domu i wszystkich, nawet męża. Ksiądz przyjdzie, zachowujcie się jak święta rodzina. No i ksiądz przychodzi, oczywiście spotyka świętą rodzinę, tylko domalować właściwie aureolę. Kiedy wychodzi, wszystko wraca do normy. Kiedy przyjeżdża teściowa z wizytą, chociaż niektórzy złośliwie mówią, że teściowa to przyjeżdża z wizytacją, a mama przyjeżdża z wizytą. Ja się na tym nie znam, bo teściowej nie mam, wy wiecie lepiej. W każdym razie, kiedy przyjeżdża, to pada pierwsze sakramentalne pytanie. O, jak się cieszę, że mamusia przyjechała, ale za chwilę, a kiedy mamusia wyjeżdża? Wszystko wraca do swojej dawnej normy. Rekolekcje są po to, żeby pozdejmować te maski. No, wy wyglądacie pięknie w tych maseczkach, niektórych nawet mam kłopot, żeby rozpoznać, ale jest jeden plus. Kobiety nie muszą malować ust i na pewno nikt tego nie zauważy. I moi drodzy, Bóg dzisiaj mówi, pozdejmuj te maski, które oszukują innych albo oszukują nawet ciebie samego. Rekolekcja to jest takie stanięcie przed Panem Bogiem twarzą w twarz. Tak autentycznie, tak jak ja jestem. Człowiek lubi się ukrywać, bo czasem ma co ukryć, bo czasem poplącze się życie człowieka.
Kiedy byłem duszpasterzem akademickim we Wrocławiu i tam na Biskupinie, zoo należy do naszej parafii w sensie terytorialnym. Chodziliśmy od czasu do czasu ze studentami trochę się powygłupiać tam w zoo. Czasem było dużo ubawu, szczególnie przy małpach. Nie wiedziałem, kto się bardziej cieszy. Ale będąc raz w pawilonie, gdzie są ryby, jedna ze studentek mówi do mnie: proszę ojca, tu jest taka dziwna, fajna ryba. Ja mówię: dziecko, tyle tych różnych ryb jest, a ty się jednej czepiłaś. Ona mówi: ale niech ojciec posłucha. Ta ryba nazywa się ślepiec afrykański. I ta ryba rodzi się tak jak inne, widzi tak jak inne, ale kiedy dorasta, jej oczy zaczynają zarastać łuską. Zaczyna ślepnąć. Im bardziej ślepnie, tym bardziej staje się nieznośna. Z tej pięknej, radosnej rybki staje się wredną rybą, która, koniec ma prosty, jest zjedzona przez jeszcze bardziej wredną rybę. Nam może oczy nie zarastają, ale łuską grzechu zarasta nam serce. I z tych pięknych dzieci stajemy się czasem taką wredną rybą. I rekolekcje właśnie są po to, żeby pozdzierać te łuski grzechu, żeby przemienić nasze serce. Przepiękne czytania dzisiejsze, które mówią o prostowaniu naszych ścieżek. Nie po to, żeby Pan Bóg nie zgubił drogi, bo On doskonale wie. Rekolekcje są dla nas. Pan Bóg sobie poradzi. To my możemy sobie nie poradzić w tych różnych zawirowaniach, w tym szczególnym roku teraz, kiedy tyle dzieje się na świecie, kiedy przestajemy mieć kontrolę nad wieloma rzeczami, kiedy tęsknimi, tęsknimy za wieloma rzeczami. I myślę, że dzisiaj potrzeba nam takiej odnowy duchowej. Człowiek potrzebuje przede wszystkim zrozumieć jedno, że Pan Bóg jest po mojej stronie. I zobaczcie, jak my często sadzamy Pana Boga na ławie oskarżonych, mówimy: Panie Boże, gdzie byłeś? Gdzie byłeś, kiedy mi się działa krzywda? Panie Boże, gdzie byłeś? Albo gdzie jesteś? I może właśnie w czasie tych rekolekcji trzeba sobie uświadomić, że Pan Bóg rzeczywiście jest po mojej stronie. Myślę, że dzisiaj tak ważne jest, żebyśmy też wzięli sobie do serca to, że któregoś dnia Pan Bóg przyjdzie, żeby się z nami spotkać twarzą w twarz. Czytania o tym mówią, o przyjściu Pana ostatecznym.
Nie będzie wtedy tłumaczenia, że sąsiadki robiły inaczej, że telewizja mówiła co innego, wszyscy tak robią. Nie. Pan Bóg spyta każdego, i ciebie, i mnie. Jak przeżyłeś swoje życie? Jakie było twoje życie? Każdego indywidualnie, osobiście będzie o to pytał. Czy się to komuś podoba, czy nie. Nazywamy to sądem Bożym, ale to będzie to ostateczne nasze spotkanie z Panem Bogiem. Może i człowiek potrzebuje takiego przejęcia się na nowo tą świętością. O tym będziemy sobie jeszcze później mówili w naszych rekolekcjach. Nie lubimy tego słowa. Ale to, co najważniejsze jest, to uświadomić sobie, że na nasze zbawienie musimy sobie zapracować też. Święty Alfons Liguori, nasz założyciel, mówił: chcesz być w niebie? Musisz pracować na niebo. I sam osobiście. Nikt cię za to w tym nie wyręczy. I myślę, że dzisiaj jest to tak ważne, żeby z Panem Bogiem się zaprzyjaźnić na nowo. Bóg rozkochany w człowieku. W czasie Adwentu czekamy na Pana Boga. Ale czy to jest tylko czekanie bezczynne, czy takie czuwanie, czy ja jestem otwarty na Pana Boga? Ten sam święty Alfons Liguori napisał przepiękną kolendę, którą każdy Włoch zna. Tu scendi dalle stelle, stąpiłeś z gwiazd dalekich, o Królu niebios. Bóg schodzi w tą naszą nędzę. To wszystko, co jest w naszym życiu. Bóg niejako, można powiedzieć, klęka przed człowiekiem. Tak się składa, że my jako redemptoryści pracujemy w różnych krajach. Swego czasu przełożeni wysłali mnie też do Stanów Zjednoczonych, żebym popracował trochę jako kapelan w szpitalu w stanie New Jersey, niedaleko Princeton, tego słynnego uniwersytetu, w którym między innymi wykładał Albert Einstein. I kiedy wchodziłem do tego szpitala po raz pierwszy, postawiłem sobie pytanie, jakie jest najsmutniejsze słowo świata? Szczególnie jak chodziłem po tym oddziale, który jest może najsłynniejszy, bo często go pokazują też w telewizji, bo znacie ten szpital, bo tam kręcą niektóre sceny doktora House'a, ale nie o doktorze House'ie będzie. Tam, między innymi na tej onkologii, widziałem tą nędzę człowieka, kiedy umiera, kiedy słaby, walczy o życie. I powiedziałem sobie tak: śmierć, słowo śmierć jest najsmutniejszym słowem świata. I przez kilka miesięcy byłem do tego święcie przekonany.
Zmieniło trochę moje myślenie jedno wydarzenie, kiedy pewnego razu na Ojomie ordynator tego oddziału do mnie mówi tak: proszę ojca, niech ojciec modli się, by ten pacjent przeżył. Pytałem, cóż takiego szczególnego jest, że akurat nie o tego pacjenta chodzi. Mówię, panie doktorze, no tu jest tylu tych ludzi, nie o tego nam chodzi dzisiaj szczególnie, bo jego córka leci w tym momencie z Kalifornii, to jest sześć godzin lotu, by tutaj wylądować w Newarku i później przyjechać do nas. Dzwoniła już z lotniska w Kalifornii, dzwoniła z samolotu, dzwoniła tuż po wylądowaniu z pytaniem, czy mój tato żyje. Mówiłem, musi się pani bardzo spieszyć, bo maszyny nie dają rady. Kiedy przyjechała do szpitala, niestety jej tato już nie żył. Dopiero co odszedł z tego świata. Ona uklękła przy tym łóżku, trzymała go za stygnącą dłoń i mówiła do niego bardzo długo, tak jakby żył. Opowiadała mu coś. Później poprosiła mnie o rozmowę. Ponad godzinę rozmawialiśmy i ona mówi do mnie: ojcze, moja historia jest bardzo skomplikowana. trzydzieści lat temu uciekłam z domu, bo przyprowadziłam swojego chłopaka i mój tato powiedział, że absolutnie to nie jest kandydat na męża. Dla ciebie. W ogóle nie jest kandydatem. Mama stanęła po stronie taty. Wzburzyłam się wewnętrznie i uciekłam razem z chłopakiem. Urodził nam się najpierw syn, później, kiedy byłam z drugim dzieckiem w ciąży, mój ukochany uciekł do innej kobiety. Przez trzydzieści lat moi rodzice nie wiedzieli, gdzie jestem. Przez trzydzieści lat nie zadzwoniłam ani razu do nich, nawet na święta. Przez trzydzieści lat nie wysłałam im żadnej widokówki czy zdjęcia ich wnuków. Nigdy nie zobaczyli wnuków. Mama zmarła kilka lat temu. I kiedy moja koleżanka znalazła mnie na internecie, poinformowała mnie, że twój tato umiera. Bardzo chciałam się z nim spotkać i powiedzieć przepraszam. Tato, miałeś rację. To nie był dla mnie chłopak. Ale jak sam ojciec widzi, nie zdążyłam mu tego powiedzieć. I wtedy zrozumiałem, że najsmutniejszą rzeczywistością jest ta, która kryje się nie pod pojęciem śmierci, ale ta, która kryje się pod pojęciem za późno. Za późno.
Za późno, kochani, przebaczamy sobie w życiu. Za późno mówimy komuś, że go kochamy. Za późno mówimy, może wygrał mój egoizm i mój grzech i dlatego musimy jakoś poukładać na nowo nasze życie. Za późno. Może padły te słowa, że jesteś dla mnie kimś ważnym. I moi drodzy, chciałbym, żeby w czasie tych rekolekcji, żeby każdy z nas zatrzymał się na chwilę, żeby nie było za późno, żebyśmy potrafili coś zmienić przez te rekolekcje w naszym życiu, nie u Pana Boga. Bo my często chcemy zmieniać Pana Boga. My chcemy, żeby Pan Bóg zrobił korektę do dziesięciu przykazań, żeby nam było wygodnie. Zobaczcie, jak wielu ludzi dzisiaj się pogubiło. Jak wielu ludzi dzisiaj poszło na skróty. Jak wielu ludzi dzisiaj nawet, kiedy patrzymy na to, co się dzieje, idzie do sukcesu nawet przez łajdactwo. Nie boję się tego słowa, bo ono chyba w wielu przypadkach może odpowiadać rzeczywistości, którą widzimy. Byśmy nie doszli za późno do tego, że może to grzech w moim sercu jest powodem tego, co się dzieje w moim życiu, że to może mój egoizm, który zwycięża, powoduje, że mi się nie układa. Żeby nie było za późno, spróbujmy przeżyć te rekolekcje. Spróbujemy wyprostować ścieżki naszego życia, spróbujemy powiedzieć: przyjdź, Jezu, do mojej rodziny i przemień nasze życie. Amen.